Dwa razy w ciągu tygodnia został pobity rekord transferowy w Ekstraklasie. Nareszcie zamknęły się okienka transferowe w najlepszych ligach, więc co to dla nas oznacza? Oczywiście same dobre wiadomości ze względu na to, że przez to lepsi zawodnicy będą do nas trafiać. No i właśnie tak się wydarzyło. Ten tydzień był już o wiele, wiele ciekawszy niż poprzednie, no bo przecież wcześniej no wiało nudą, umówmy się. Nareszcie mamy do czynienia z hitami, no bo przecież ruszyły Legia Warszawa i też Górnik Zabrze na zakupy, więc nie przedłużam, jedziemy z odcinkiem. Zaczynamy od najnowszej bomby transferowej w wykonaniu Legii Warszawa właśnie. Vladan KOVACEVIĆ wraca do Ekstraklasy. Kiedyś piłkarz Rakowa Częstochowa, a teraz trafia przecież do jednego z największych rywali, czyli właśnie do Legii Warszawa. Jak wiemy, to zawodnik, który kojarzy się właśnie z Rakowem, więc bardzo ciekawi mnie, jak zostanie ten transfer skwitowany przez kibiców Rakowa. W komentarzu poniżej możecie dać znać, co wy o tym uważacie i jeżeli oczywiście jesteście kibicami Rakowa, no to również przede wszystkim. W każdym razie na pewno jest to hit, nawet jeżeli tylko wypożyczenie, bo jak wiadomo, tego lata KOVACEVIĆ został z Rakowa sprzedany, więc zdążył wrócić jeszcze w tym samym sezonie. KOVACEVIĆ odchodził z Rakowa za sześć milionów euro, podstawowa kwota wynosiła cztery przecinek osiem, a milion dwieście koła było w dodatkach. To w ogóle było też świetne okienko dla Rakowa, bo zarobili na oko jakieś dwadzieścia milionów euro. Wracając do Kovacevicia, trzeba powiedzieć o tym, co poszło nie tak, że on w tym Sportingu nie został na dłużej. Przede wszystkim na pewno rozpoczął nieźle, ponieważ zagrał w pierwszych czterech spotkaniach, także z F C Porto wygrali nawet dwa do zera, a później przytrafiła mu się niestety kontuzja. To było jeszcze za czasów, gdy trenerem był przecież Ruben Amorim, obecny szkoleniowiec Manchesteru United, który w trakcie sezonu właśnie odszedł do Ligi Angielskiej. Kovaceviciowi przytrafiła się kontuzja i wypadł na trzy mecze całkowicie ze składu i tak naprawdę później już tego składu nie odzyskał. Amorim stawiał już na Franco Israela do swojego odejścia, a KOVACEVIĆ grał tylko w pucharze. Na chwilę obowiązki przejął też João Pereira, czyli trener drugiego zespołu Sportingu Lizbona, ale on również nie dał za wiele pograć Kovaceviciowi, chociaż dał mu dwie szanse, to w tych meczach Sporting niestety przegrał i później KOVACEVIĆ tak naprawdę już do składu nie wrócił, a na domiar złego, po objęciu sterów w klubie przez Rui Borgesa później już nie grał w ogóle, a Rui Borges ściągnął sobie innego bramkarza, czyli Rui Silvę i to się wydarzyło właśnie na przełomie grudnia i stycznia, więc jak widać KOVACEVIĆ dobrze wiedział, że po prostu musi odejść, żeby w ogóle grać w piłkę. Ciekawe o tym transferze opowiedział też Gonçalo Feio, w zasadzie bardzo szybko wyjaśnił, w jaki sposób został ten transfer załatwiony.
W poniedziałek po południu wziąłem telefon, dzwoniłem do Vladana. Vladan, nie bronisz tam? Chcesz? Chcę trenera. Daj numer do agenta. Agent, ile to kosztuje? Tyle. Nie stać nas. Sporting pomoże?
Pomoże.
I nie mogę się doczekać w sumie tego spotkania Rakowa z Legią, kiedy właśnie Legia przyjedzie do Częstochowy. To jest piętnastego marca, zapisujcie w kalendarzu, ja sobie też na pewno zapiszę, ponieważ wtedy w Częstochowie zdecydowanie trzeba się pojawić. Bardzo mnie ciekawi, jak gorąco, jak cieplutko przyjmą go e, kibice Rakowa, ale myślę, że nie powinno być jakichś problemów. Uważam, że jest to zajebisty transfer, bardzo ciekawy, jeden z lepszych w tym okienku. Nareszcie coś się zaczęło dziać, ale też oczywiście to nie wszystko, ponieważ pojawiły się pewne hity, ale to bardziej rekordy transferowe zawodników, którzy już byli w tych polskich klubach, dwóch, czyli w Legii i w Lechu, ale nie byli jeszcze wykupieni. Patrik Wålemark został najdrożej kupionym piłkarzem w polskiej Ekstraklasie i właśnie przez Lecha Poznań. To jest piłkarz, który już w Lechu gra od lata i został wypożyczony z opcją wykupu. A teraz Lech już też poinformował o tym, że został wykupiony Wålemark za jeden przecinek osiem miliona euro i to był rekord. Ale ten rekord nie przetrwał zbyt długo, dlatego że jak zwykle to bywa, wojenka Lech-Legia, no i okazało się, że Legia bardzo szybko ten rekord transferowy Lecha pobiła i teraz rekord Wålemarka jest tylko i wyłącznie rekordem Lecha Poznań, a rekordem całej Ekstraklasy jest wykupienie Rubena Vinagra za dwa i pół miliona euro ze Sportingu Lizbona. Vinagre to na pewno jest również klasowa postać, więc to są hity zdecydowanie. Vinagre, piłkarz między innymi były Wolverhampton czy Evertonu, też właśnie Sportingu. Vinagre pokazał się przede wszystkim w europejskich pucharach, też w Ekstraklasie. Opuścił tylko trzy mecze w tej rundzie. Vinagre ma dziewięć asyst na koncie, naprawdę solidny piłkarz, więc nie dziwię się, że został wykupiony, ale też mnie to bardziej cieszy. To jest może małe zaskoczenie ze względu na to, że Legia wydała tyle pieniędzy, ale po prostu myślę, że wiedzą o tym, że jest to po prostu dobra inwestycja w przyszłość. Vinagre ma dopiero dwadzieścia pięć lat, więc spokojnie jeszcze za jakiś czas mogą go sprzedać, ale też jeżeli Legia i w ogóle Ekstraklasa ma wskakiwać na wyższy poziom, no to potrzebujemy po prostu dobrych piłkarzy, no więc bardzo dobrze, że taki piłkarz jak Vinagre nie wyjeżdża, że zostaje, no i będzie cieszył nasze oczy swoją grą, także dwadzieścia pięć lat spokojnie jeszcze do sprzedania, dwa i pół miliona euro Legia zapłaciła. Myślę, że bardzo ciekawy ruch, fajnie, że tacy zawodnicy zostają w naszej lidze. A skoro jesteśmy przy Legii, to też zakończmy już ich temat. To już jest najmniejszy ruch spośród tych wszystkich, o których właśnie przed chwilą mówiłem, ale chodzi o to, że Jordan Majchrzak został wypożyczony z Legii Warszawa do Arki Gdynia. Opuszcza Legię, do końca sezonu będzie grał właśnie pod wodzą Dawida Szwargi. Głównie grał w rezerwach, a w pierwszym zespole pojawiał się epizodycznie, cztery występy w tym sezonie. No myślę, że na pewno potrzebuje po prostu grać. Zamykamy temat Legii, a otwieramy szeroki, bardzo szeroki temat Górnika Zabrze, czyli Żabole, to jest moment dla was, bo Górnik w środę wykonał kilka bardzo fajnych, ciekawych ruchów, które no, zostały potwierdzone bardzo szybko i też są to wzmocnienia, o których nawet mówili kibice, ponieważ oni potrzebowali przede wszystkim napastnika, jak z nimi rozmawiałem ostatnio, gdy byłem na meczu z Puszczą Niepołomice. No to szybciutko, klub spełnia wasze oczekiwania. Ousmane Sow, czyli senegalski piłkarz, który w sumie to, jak zrobiłem mały research, to okazało się, że nazywa się tak jak pewien senegalski rzeźbiarz, który zmarł w dwa tysiące szesnastym roku. Ten jednak jest piłkarzem, ale bardzo ciekawe, co on nam w tej ekstraklasie <coughs> wyrzeźbi. Senegalczyk przychodzi z drugiej ligi belgijskiej, z drużyny Lierse S K. W tym sezonie ma niezłe staty, bo strzelił cztery gole, zanotował osiem asyst. Zalicza w ogóle niezły progres, bo w zeszłym sezonie jeszcze grał w trzeciej lidze belgijskiej i w trakcie sezonu ściągało go właśnie Lierse. Rok w klubie mu wystarczył, by zdobyć siedem goli i zanotować jedenaście asyst. Górnik wykupuje go za dwieście tysięcy euro, a rzekomo jest wart sześćset. dwadzieścia cztery lata, też zawodnik, którego jeszcze można sprzedać. Kolejny ruch transferowy Zabrzan to wykupienie Matiji Marsenicia, który do tej pory był zawodnikiem mistrza Niemiec. Zgadza się, Bayeru Leverkusen. Wiele wam to pewnie nie mówi, bo to dopiero dwudziestoletni chłopak, który jeszcze na poziomie seniorskim nie pograł. Co jednak istotne w jego sprawie to to, że przybywa po kontuzji, ponieważ zerwał więzadła krzyżowe. Wcześniej jednak trenował i grał w sparingach nawet z pierwszym zespołem pod wodzą Xabiego Alonso. Ocierał się o pierwszą drużynę, ale właśnie kontuzja jego rozwój zahamowała. Dyrektor sportowy Łukasz Milik mówił o tym, że klub właśnie temu zawodnikowi pomoże, ale również oczywiście liczy na to, że później, gdy zawodnik już będzie na tym topowym swoim poziomie, no to również pomoże Górnikowi. Marsenić podpisał umowę na trzy i pół roku, więc spokojnie ma jeszcze czas, żeby e, właśnie dojść do siebie i też pokazać pełnię swoich umiejętności. Poza tym ten chłopak ma dopiero dwadzieścia lat, ale z tego co słychać, z tego co wiadomo, naprawdę potrafi grać w piłkę. I trzeci z ogłoszonych już ruchów Górnika Zabrze to pozyskanie prawego obrońcy. No nareszcie na tę pozycję ktoś przyszedł, dlatego że przecież Górnik stracił w tym okienku Manu Sancheza i Norberta Wojtuszka, więc to był ruch konieczny, zdecydowanie. Do Zabrza trafił Matus Kmet, czyli Słowak grający ostatnio w Stanach Zjednoczonych. Kmet trafił do M L S latem, do zespołu Minnesota F C, ale w pierwszym zespole nie zagrał ani jednego spotkania. Na początku miał problemy z uzyskaniem wizy, by w ogóle móc pracować w Stanach, a później trenował i grał z drugim zespołem. W pierwszej drużynie w kadrze meczowej pojawił się tylko raz, do Stanów trafił z A S Trenczyn. Górnik nie wykupywał tego piłkarza, on został tylko i wyłącznie wypożyczony, ale nie na pół roku, tylko do końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, no i po tym czasie ma wrócić do Minnesoty. I ostatni, bardzo prawdopodobny ruch, ale który jeszcze nie jest potwierdzony. W każdym razie kolejny Górnika Zabrze, moi drodzy, naprawdę macie dzisiaj e, używanie. Przede wszystkim dlatego, że jest to podobno zastępstwo dla Damiana Rasaka. Filip Prebsl, czyli defensywny pomocnik prosto ze Slavii Praga, ma trafić do Zabrza. Nie może liczyć tam na regularne występy, albo inaczej, regularnie występuje, ale rzadko w pełnym wymiarze czasowym. Kilka razy w pierwszym składzie, bo uzbierał w tym sezonie około tysiąc minut, ale w Górniku dostałby więcej, ponieważ właśnie wskoczyłby w miejsce Rasaka. Ostatnio na środku pomocy zagrał Dominik Sarapata, czyli Młody siedemnastoletni piłkarz Górnika Zabrze i naprawdę zebrał dobre recenzje, ale z pewnością po prostu Górnik, żeby walczyć pewnie o wyższe cele, potrzebuje kogoś bardziej doświadczonego. Ciekawe, jakie to będą cele, co Górnik w tym sezonie osiągnie, no ale właśnie myślę, że zawodnik Slavii Praga, Filip Prevc, jest dość doświadczonym graczem, również grał w europejskich pucharach i podobno klauzula jego wykupu to jest ponad trzy miliony euro, więc no pewnie Górnik się na to nie skusi, ale jednak jest to jedna z wyższych klauzul, jaka w ogóle w Ekstraklasie kiedykolwiek była. Ja chyba osobiście nie słyszałem o żadnej wyższej, w każdym razie to jest wypożyczenie do końca tego sezonu. Ale jeszcze zaznaczam, że nie jest to transfer potwierdzony. Bardzo blisko z Zabrza jedziemy do Gliwic, ponieważ tu został potwierdzony z kolei transfer skrzydłowego, w sumie lewego napastnika, piłkarza narodowości, która jeszcze się w Ekstraklasie nie pojawiła, ponieważ jest to piłkarz z Barbadosu, czyli z, można powiedzieć, z ojczyzny Rihanny. Z nią mi się przede wszystkim kojarzy Barbados, no ale teraz będzie mi się również kojarzył z Thierrym Gaylem. Gayle trafia do Piasta Gliwice z Rapidu Wiedeń na wypożyczenie do końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Występował w lidze węgierskiej w Honwedzie Budapeszt, w gruzińskim Dila Gori, skąd właśnie wypatrzył go Rapid. Tam jednak nie pograł za dużo, na przestrzeni roku tylko dziewięć meczów, ale zdążył się wpisać na listę strzelców w austriackiej Bundeslidze. Niemniej jednak w pierwszym zespole zagrał tylko dwa mecze w tym sezonie, więc dość kiepsko. Ciekawe, czy w Piaście już zagra w najbliższym meczu z Legią. W sumie tak samo, czy Vladan Kovačević już zagra, bo będę na tym meczu, więc ach, no chciałbym to zobaczyć. A przede wszystkim Kovacevicia w sumie. Ten transfer również jestem wam winien, ale to jest tylko w sumie potwierdzenie, ponieważ o nim mówiliśmy już w poprzednich odcinkach sporo, już nawet trochę omijałem ten temat, bo to wszystko mijało się po prostu z celem, dlatego że było tego za dużo. W każdym razie Imad Rondić wreszcie znalazł klub, ale właśnie ten, o którym mówiłem w poprzednim odcinku. F C Köln zapłaciło za niego półtora miliona euro, do tego również Widzew zagwarantował sobie dziesięć procent od przyszłego transferu, więc jest to, myślę, bardzo dobry ruch, zwłaszcza że Bośniakowi kontrakt kończy się już w czerwcu, więc moim zdaniem majstersztyk wyczekany do samego końca okienka, które właśnie się zamknęło. Rondić już w pierwszym meczu pucharowym z Bayerem Leverkusen mógł zostać bohaterem, ponieważ w dogrywce w Pucharze Niemiec zdobył bramkę. Niestety okazało się, że był gdzieś na pozycji spalonej. Takie są fakty i niestety, ale bohaterem nie został. Ale jak widać, no szybko mógł sobie zaskarbić miłość fanów F C Köln, więc ciekawe, czy dalej będzie mu tak szło i no i w sumie to kiedy tą pierwszą bramkę strzeli. W każdym razie odszedł, no i w sumie trochę szkoda, bo jednak mm, fajny piłkarz, ale naprawdę spore pieniądze i to jest również rekord Widzewa Łódź. No wcześniej sprzedali też drogo Artura Wichniarka i to był rekord, ale teraz właśnie Rondić pobija naszego polskiego eksperta.
A teraz uwaga, bo to też ciekawa historia, ponieważ do Śląska Wrocław trafił piłkarz, który jeszcze niedawno, okej, dziesięć jedenaście lat temu, ale był w Manchesterze City i zmieniał Sergio Aguero na boisku. Do Śląska Wrocław trafił Jose Pozo, czyli de facto wychowanek Realu Madryt, który właśnie w latach dwa tysiące czternastym do dwa tysiące piętnastego grał w City, głównie w drużynach młodzieżowych, ale miał też kilka występów w pierwszym zespole. Manuel Pellegrini wpuścił go w meczu z Evertonem zamiast Edina Dzeko, w miejsce kontuzjowanego Aguero, więc to już jest coś. Wyszedł nawet w pierwszym składzie z Leicester, zagrał siedemdziesiąt minut ponad, no bramki nie zdobył w tym spotkaniu, no ale może się poszczycić tym, że zagrał w pierwszym składzie w Premier League. W Manchesterze City zresztą też to był mecz wygrany, więc na pewno na plus. Bramkę strzelił w meczu Pucharu Ligi z Sheffield Wednesday, no więc ma na koncie jakiś tam gol seniorski w Manchesterze City. To jest też piłkarz, który ma metr siedemdziesiąt jeden, więc też patrząc sobie na posturę zawodników, na pewno nie będzie to Sebastian Musiolik, nie będzie to Jakub Świerczok, ale właśnie ktoś pokroju, zachowując wszelkie proporcje, Sergio Aguero, metr siedemdziesiąt jeden. Po drodze grał jeszcze w Almerii, w Rayo, w Al-Ahli i ostatnio w Karmiotissie na Cyprze, z której właśnie trafił do Wrocławia. Ciekawe, jak się Pozo w Śląsku dopasuje, no ale jest to na pewno grajek z bardzo ciekawą przeszłością, ale najbardziej interesująca jest jednak ta jego wrocławska przyszłość. I na koniec jeszcze kilka mniejszych ruchów transferowych, o których również trzeba powiedzieć, ale może już nie aż tak się rozwodzić, ponieważ no, jest tutaj kilku zawodników, których już też dobrze znamy. Dawid Drachal został wypożyczony do końca sezonu z Rakowa Częstochowa do G K S-u Katowice. Drachal po prostu musi grać, a w Rakowie no niestety na to u Marka Papszuna liczyć nie może. Kupowany był z Miedzi za sześćset tysięcy euro. W Rakowie strzelił nawet w jednym meczu hat-tricka. W tym sezonie jednak to dziesięć meczów w Ekstraklasie, jeden gol w pierwszym meczu i jedna asysta. Ma dwadzieścia lat, więc skoro Papszun go nie widzi, no to myślę, że jest to idealna opcja, żeby gdzieś odejść, a skoro do Ekstraklasy, to myślę, że jak najbardziej. Ciekawe swoją drogą, czy ma jakąś klauzulę, czy może zagrać przeciwko e, Rakowowi. Ciekawe ruchy robi ta Gieksa, skoro wcześniej ściągnęli Szymczaka, teraz Drachala, więc biorą takich młodych grajków, którzy się no, chcą rozwinąć i wskoczyć na wyższy poziom. Inny transfer, o którym mówiliśmy już wcześniej, Łukasz Bejger został potwierdzony, odchodzi ze Śląska Wrocław do mistrza Słowenii, czyli do N K Celje. Celje gra nawet w Lidze Konferencji, a w Lidze Słoweńskiej obecnie zajmuje piąte miejsce. Śląsk był zmuszony do sprzedaży, jeśli chciał coś zarobić, ale uważam, że jak za te pieniądze to powinien zostać do końca kontraktu. Jest to dziwne, bo sprzedano go za sto tysięcy euro, a i tak trzeba było oddać część Manchesterowi United, przez co za Bejgera wpłynęło do kasy klubowej tylko siedemdziesiąt tysięcy euro. W zasadzie to bardzo szkoda, że takiego zawodnika oddaje się za naprawdę niewiele pieniędzy, a z drugiej strony może lepiej byłoby, gdyby ściągnął go ktoś z Polski, to naprawdę nie były duże pieniądze.
Szkoda. I ostatni ruch do Ekstraklasy w tym odcinku to przyjście Damiana Michalskiego, czyli powrót tego piłkarza z Niemiec do Ekstraklasy. dwadzieścia siedem lat, jeszcze może spokojnie się rozwinąć, a teraz trafia do Zagłębia Lubin z niemieckiego Greuther Fürth. Michalski wyjeżdżał do Niemiec w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku i na zapleczu Bundesligi spędził dwa i pół sezonu. Dwa pierwsze oczywiście grał dużo i strzelał nawet sporo bramek, bo w pierwszym sezonie cztery, a w drugim trzy, ale w obecnym to już nieco ponad pięćset minut, ale za to strzelił gola. Za to strzelił gola w meczu z Schalke, wygranym cztery do trzech. Michalskiego możemy pamiętać jako solidnego obrońcę, który właśnie no, pograł w tej drugiej Bundeslidze, więc jak nasze standardy to myślę, że och, gdy tych stoperów brakuje, to na pewno jest to dobra opcja, zwłaszcza też w Zagłębiu Lubin, które na tej pozycji sporo problemów miewało, nawet gdy ściągało piłkarzy pokroju e, Michała Nalepy czy Bartosza Kopacza, więc no myślę, że mogą tutaj e, w pewien sposób sobie te braki w defensywie nadrobić i plusem też jest to, że ten chłopak ma dopiero w tym roku dwadzieścia siedem lat, więc również jeżeli będzie dobrze grał, jeżeli będzie strzelał, no to również można jeszcze taki ruch Michalskiego bardzo dobrze spieniężyć. Tyle na dzisiaj, zostaw łapkę w górę, komentarz i oczywiście suba, dzięki czemu te materiały transferowe będą się wybijały i więcej osób dowie się o naszych ruchach w polskiej Ekstraklasie. Dzięki wielkie za dzisiaj i oczywiście do zobaczenia przy okazji kolejnych filmów.